Witam was wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku z Elden Ringa. Znajdujemy się z powrotem u Patchesa i jest tu jakaś skrzynka. Sprawdźmy, coś znajduje się w niej ciekawego. Pułapka. No tak, można się było tego domyśleć.
Well, well, well. I should have known, you scheming little thief. The gods demand vengeance! Vengeance!
Mogliśmy z nim najpierw porozmawiać i sprawdzić, co ciekawego ma nam do powiedzenia. Eee, no nie wygląda to zbyt przyjaźnie. Gdzie się znajdujemy? No, kawałek drogi jest. Są tu jakieś ogromne niedźwiedzie. O, jest tutaj obelisk z mapą. Mapa wschodnie Pogrobno. Ukryjemy się w krzakach, żeby w razie co jakiś przeciwnik nas nie zaatakował. Super, mamy nową mapę. Jest tu duże, duże drzewo. Stająca z palców starucha. Okej, teraz przynajmniej widzimy bardziej ten rejon tutaj. I miejsca, gdzie możemy się udać. Musimy znaleźć jakieś yy, miejsce łaski, żeby móc się stąd wydostać. I pójdziemy z powrotem do Patchesa pogadać, gdyż jest on no śmieciem, nie? Nie będę owijał w bawełnę. Tak jak mówiłem, z jego strony to było dosyć klasyczne, że nas zostawił. Pomniejsze złote drzewo. A, to jest ten żuczek odnawiający jedno użycie yy, mikstury. Myślę, że nie będziemy go zabijać. A to jest jakiś przedmiot. Kolczasta pęknięta łza. Zielonociekła kryształowa łza. O. Sprawdźmy, co to jest. Przedmioty kluczowe. Po wmieszaniu do eliksiru na pewien czas wzmacnia ładowane ataki. Po wmieszaniu do eliksiru tymczasowo zwiększa energię. Fajne.
Zobaczmy, co jest tu na górze. Na górze nic się nie znajduje. Okej. Dobra, tu już załatwione. Yy, czaili się, żeby zeskoczyć na nas. Yy, tutaj widocznie rozwalili ten wóz. Tam są jakieś nietoperki. I słyszę wilka. Znajduje się tu posąg Mariki i jakieś ruiny. O kurwa, ja się przestraszyłem tego ducha. No, nie wiem, czy jestem gotowy. O kurwa. Takim mocnym ciosem i zadałem mu generalnie tyle co nic. Chwycił nas. I zgniata nas. No, to by było na tyle. Sprawdźmy, czy przy ostatnim miejscu łaski to odrodzimy się rzeczywiście przy miejscu łaski, czy tam, gdzie wylądowaliśmy po wejściu do pułapki. Oczywiście, że tam, gdzie wylądowaliśmy po wejściu do pułapki, cholera. Nie spojrzałem, ile mamy esencji. To jest jakiś przedmiot. Chciałbym go wziąć.
No niestety misio nie dał nam wziąć tego przedmiotu. Spróbujemy zaraz jeszcze raz. Jest to książka z przepisami. Mm, myślę, że teraz już możemy spierdalać od dużego miśka. Uspokój się, niedźwiedź. Tu kolejny, ale mniejszy. Jest ich tutaj strasznie dużo. A my musimy znaleźć jakieś miejsce łaski cały czas. O! Coś znalazłem. Tak. Super. O. Dosłownie yy, kamień z serca spadł. Ruiny w lesie mgieł. Na pewno to pójdziemy, ale mm, zaraz. Najpierw chciałbym jednak z powrotem pogadać z... Zobaczyć, co nam Patches teraz powie, jak do niego się udamy. Sprawdźmy, cóż ma nam nasz koleżka do powiedzenia.
Oh, why in? You're alive. Oh, you had me proper scared, puffing away in a flash like that. Well, maybe it's a sign to keep your mitts off what's not rightly yours, hmm? But I'll forgive you. View it as a learning experience. At any rate, it's just nice to see you safe.
Ciekawe.
Don't miss all the bargains here at Patches Emporium. <laughs>
Możemy coś u niego kupić. Sprawdźmy, co ma ciekawego. Ornowano złocie łapka ptaka, sztylety wachlarza. Rzucił wrogów kilkoma nożami, aby zadać obrażenia. Kajdany Margita. Tymczasowo przykuwa do ziemi Margita, gdy zostanie uwięziony. O, to może być bardzo ciekawe, ponieważ Margit jest jednym z bossów. Tak mi się wydaje, że chyba teraz z nim przyjdzie nam walczyć, jeśli chodzi o bossów fabularnych. Tak więc to będzie bardzo, bardzo przydatne podczas walki.
Naśladowca łaski. Yy, chyba dzięki temu to nam pokazuje chyba drogę do najbliższego miejsca łaski. Też się może przydać w takich miejscach właśnie yy, pułapkowych. Sztylet do parowania, książka z przypisem misjonarza. Klucz kamiennego miecza. O! To jest nam potrzebne mm, do tej lokacji, w której zaczynaliśmy, do tej tutorialowej. Tam było, yy, tam była taka ściana z mgły i dwa posążki do użycia właśnie ten klucz jest potrzebny. Wielka strzała, bełt do balisty, drewniana tarcza z herbem z motywem konia. Gałązka ofiarna. Po śmierci znika zamiast runów. O! Też fajna sprawa. Potrzebujemy dużo runów, żeby z nim
Yeah, I had those bandits make a clean.
handlować.
Now they're all suppliers, and good ones at that. I mean, they don't understand. But it hardly matters. They're all foot soldiers, survivors of a defeated army, worked to the bone by their high and mighty lord, only to be thrown. <sighs> It's the same old story everywhere I go. <sighs> To hell with it all. Cheers for that.
Dobra, widzę, że nie ma tutaj więcej yy, skrzynek z pułapkami. Możemy sobie stąd pójść póki co. Musimy zapamiętać, że on ma całkiem yy, istotne przedmioty do zakupu. Dobra, ta jaskinia znajdowała się tutaj. Przy tym gościu. Dobra, to myślę, że w takim wypadku yy, udamy się gdzieś tu przy tych obrzeżach Lasu Mgieł. Pójdziemy jeszcze do czarodziejki, yy, ponieważ w bodajże poprzednim odcinku znaleźliśmy yy, zwoje z zaklęciami, które możemy jej podarować.
Young apprentice, first things first. You are a tadpole when it comes to magic. Infantile. Without the legs to walk. So, to become a sorcerer, first, you must face your ignorance. Now, shall we start learning?
Dajmy, podarujmy jej zwój.
Ah, is that a scroll? Takes me back to my academy days. Very well. Hmm, this is sorcery with which I'm not entirely unfamiliar. I'll be sure to incorporate it into one of your lessons. Never lose that inquisitive spirit, my apprentice.
Teraz y, ona może nas nauczyć nowych czarów. Między innymi falanga błyskoostrza, tworzy łuk obrony z magicznych błyskoostrzy albo wykonuje szybkie zamaszyste cięcie mieczem. Spoko sprawa, ale jak już mówiłem, y, my raczej nie będziemy szli w taki rodzaj magii. Oraz znaleźliśmy, dostaliśmy też spodnie. Płócienne spodnie na nagolniki żołnierza. O nie! Już są za ciężkie. Jeśli o to chodzi, a... Dobra, czyli musimy mieć takie spodnie, żeby wykonywać yy, jakieś sensowne przewroty. To myślę, że w takim wypadku możemy sprawdzić, co kryje się yy, tutaj, w tym kamiennym kręgu. Cholera. Ta roślina głupia już zaczęła nas ostrzeliwać. Oznaczmy sobie to. Znajduje się to w tamtym kierunku.
Coś z niego wyleciało. Zamożny rodzynek, zamrożony rodzynek, przepraszam. Tutaj były te kamienne kulki. Myślę, że najpierw wszystkie załatwię i potem zobaczymy, co się kryje yy, w tamtym kręgu. Chyba jednak nie trzeba ich zabijać. Myślałem, że będą wrogo nastawione, ale mm, raczej nie wykazują jakichkolwiek oznak yy, życia, nie licząc tych, co tutaj się wiją. Dobra, to sprawdźmy. Jeszcze uzdrówmy się. Sprawdźmy to wieczne więzienie. Czym ono jest? O, niewidzialny boss. Yy, rusza się on trochę jak, jak taki jeden z yy, Dark Souls trójki. Dobra, przynajmniej wiemy, że jest tutaj walka z bossem. Próbujemy sobie znowu. A!
Cholera. Kurwa, nie trafiliśmy. A to była idealna okazja na zadanie mu obrażeń. Cholera, no. Mm, czasem wykonuję jedno cięcie po tym szybkim uniku, a czasem dwa. I ciężko to przewidzieć. A kurwa. Kurwa, no jeszcze dłużej pij. I koniec. Myślałem, że się pojawi bliżej. To by idealnie oberwał. A cholera. No i już nie mamy mikstur. Kurwa, no nie wiem, czym on mnie teraz trafi. Chyba piętą. Kurwa, no identyczna sytuacja.
Aaaa. Kurwa, no trafił mnie. Szybko, szybko pij. Nie wiem, czy mnie trafił. A, idź pan w chuj. No kurwa, ja robię te uniki bez sensu totalnie. No to nic nie widzę w tych krzakach. Muszę stąd wyjść, bo naprawdę, ej. Kurwa mać, no. No kurwa, przecież kliknąłem unik.
Znowu, ej nie, naprawdę. Kurwa mać! No kurwa, no nie dosięgnął ten miecz. No chodź. Nie. Dobrze. Kurwa, ale ma delay jakiś pojebany na tym ataku, ty. Nie. Chodź. Znowu, ej, naprawdę. Dziękuję bardzo. O, ty psie jebany. Mmm, kieł wasalnego rycerza. tysiąc dziewięćset dusz. O. Pierwszy przeciwnik, który aż tak mnie y, zdenerwował póki co. Pokażcie mi ten miecz. Kieł wasalnego rycerza, zakrzywiony, zakrzywiony wielki miecz. Siła osiemnaście, zręczność siedemnaście. Powoduje nagromadzenie krwawienia. Całkiem fajny. Generalnie. Zakrzywiony wielki miecz o lekko falistym ostrzu, używany przez wasalnych rycerzy. Straszliwe ostrze zdolne zdawać brutalne ataki z powietrza. Unikalna umiejętność finezja wasalnego ostrza. Tnij w górę kłem wasalnego rycerza, wykorzystując impet uderzenia, aby wykonać przewrót w tył i oddalić się od wroga. O! Dziękuję bardzo za tą walkę, naprawdę. Szkoda gadać.
Razem tu z owieczkami myślę, że zakończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.